Powstała pod Pana redakcją książka dotycząca wyborów w czerwcu 1989 roku w Radomiu. Czy była potrzeba stworzenia takiej publikacji?
Oczywiście, zwłaszcza że tutaj już jest wielka 20. rocznica tych bardzo ważnych wydarzeń. Jest wielkie zapotrzebowanie społeczeństwa na wiedzę na ten temat, jest duże, ogromne zainteresowanie. Wiele osób przychodziło, pytało się właśnie o te wydarzenia, jak mniej więcej będzie wyglądać książka. Bardzo wiele osób starało się współpracować, pomagać przy redakcji książki i wiele osób było zainteresowanych, prawda, tymi wydarzeniami, jak one będą wyglądać, jak będą te obchody, na czym będzie skupiać się książka, jak będzie wyglądała.
Czy w książce udało się wszystko zamieścić to, co planowaliście?
W dużej mierze tak, udało się w książce zamieścić najważniejsze informacje, czyli przede wszystkim jak w ogóle wyglądał przebieg wyborów czerwcowych w regionie radomskim, jakie były w tym czasie nastroje społeczne. Też staraliśmy się skupiać nie tylko na stronie solidarnościowej, ale także również na stronie opozycji, na stronie, można powiedzieć, koalicyjno-rządowej, prawda, czyli stronie PZPR. Troszeczkę nie udało nam się dotrzeć do wszystkich materiałów dotyczących tych partii satelickich, czyli Stronnictwa Demokratycznego i Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego. To też to, jak tu koledzy wspomnieli wcześniej, troszeczkę mało było dokumentacji dotyczącej inwigilacji tych wyborów czerwcowych i samej Solidarności przez służby bezpieczeństwa. Ale poza tym wszelkie najważniejsze informacje dotyczące samych wyborów czerwcowych zostały zawarte w książce.
W książce jest postawiona teza, że radomskie wybory były i to, co się działo z rywalizacją dwóch bratnich komitetów, ich kandydatów, były wojną na dole, która później owocowała wojną na górze albo pokazała wojnę na górze rok później.
Tak, zgadza się, był to pierwszy taki początek, można powiedzieć, podziału, rozdźwięku w obozie solidarnościowym, gdzie można powiedzieć, cała kampania Solidarności skupiała się nie przede wszystkim, prawda, na rozmowach, na zwalczaniu, prawda, rywalizacji ze stroną koalicyjno-rządową, ale przede wszystkim na wzajemnej rywalizacji wewnątrz Solidarności. Już wtedy mniej więcej można było odczuć pewne rozdźwięki odnośnie przyszłej polityki, przyszłej wizji państwa polskiego w obozie Solidarności i to właśnie znalazło początkowo odzwierciedlenie właśnie tutaj w Radomiu, prawda? Później to rozlało się szerokim echem po całej Polsce.